Witam Was, moi drodzy. Jak być może widzicie, zaszły pewne zmiany. Pierwsza i dość oczywista to inny kolor tła. Nie, nie przemalowałem ścian, po prostu dałem arkusz bloku technicznego jako tło, żeby miało ono bardziej wyrazisty kolor. Druga zmiana to zmiana miejsca nagrywania. Teraz nie nagrywam przy stoliku, lecz przy biurku, co wydaje mi się łatwiejsze do ogarnięcia. W sensie, że stolik mam przy jednej ścianie, biurko przy drugiej, no to taka zmiana. Dobra. Skoro o tym mowa, trzecia poprawka tyczy się dźwięku. Dzięki nagrywaniu przy wspomnianym biurku mogę korzystać z mikrofonu na statywie, który to statyw jest przymocowany do biurka. Tak, co pozwala mi trzymać sprzęt rejestrujący dźwięk bliżej ust. Ogólnie jestem ciekaw, jak wypadną te istne rewolucje, ale z oceną lepiej wstrzymać się do końca materiału. No, to tyle w ramach wstępu. Możemy już przejść do śmietanki, którą jest dzisiejszy przedmiot. Cudeńkiem omawianym w tej recenzji jest telefon wodny My Little Pony. Tak to się przynajmniej nazywało na pudełku, które zaraz zobaczycie. Takie coś. No, no właśnie. Być może już część z was wie, co się z tym robi. Nabyłem go, ten przedmiot w Teddy za dwanaście złotych. I żeby nie było, że oszukuję, to teraz ładny dowód. Ej, w ogóle <laughs> zauważyłem, że to jest błąd. To jest sweat, czyli pot zamiast sweet, czyli cukierek na przykład. <laughs> Mam oko. Wybrałem, jak widzicie, model z Rainbow Dash. Do wyboru jest też Twilight i Pinkie, jak kto woli. No i co mogę powiedzieć? Z tego co widzę, producentem jest firma Relcon, z którą już miałem styczność swego czasu. Liquid Ringtos with Candies, czyli z grubsza płynne Ringo z cukierkami. No faktycznie mamy tutaj cukierki. <laughs> Ilość, liczba, przepraszam, nie powala. No ale cóż.
Zobaczmy w ogóle, co tutaj się znajdują za informacje na tej karteczce. Jestem bardzo ciekaw. To możemy zabrać. Na razie dam to na bok. Tu się mogą skrywać jakieś ważne dane. E, bla, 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 literki. No, termin nas interesuje. Myślę. Przede wszystkim. Uff, kawał czasu jeszcze. Chociaż <laughs> przy takiej ilości cukierków to naprawdę one bardzo szybko znikną. Nie oszukujmy się. Jest po polsku też. Jakby ktoś był zainteresowany. Chyba jeszcze na początku coś jest po polsku. Po lewej. Dobra. My tu nie przyszliśmy czytać jakieś papirki, tylko oceniać przedmiot. Zaczniemy sobie, myślę, od cukierków. Aha, tutaj jest... Aha, bo one są zapakowane w takie coś. W taki kawał plastiku. Czy da się to zdjąć? Czy muszę użyć narzędzi? Hmm. No chyba jednak przyda się tutaj drobna pomoc moich niezawodnych nożyczek. Chociaż tutaj są niby jakieś dziurki. Może dałoby się to zrobić bez tego. Czekajcie, spróbuję. A, dałoby się. No ale z nożyczkami zawsze łatwiej. Okej. Okay. Mamy nasze cukierasy. Cztery sztuki. Hmm. No powiem tak, no głodu na świecie tym przy pomocy tego się nie pozbędziemy. No dobra. Jestem ciekaw, jak takie cuksy smakują, bo one mają jakiś proszek na sobie. One są takie w miarę miękkie. Z takim proszkiem. Ciekawe, czy jest to w miarę dobrze widać. O, chyba teraz jest fokus. Hokus pokus. I Ford Focus. Dobra, spróbuję.
Cytrynka mi się trafiła. Spoko. Fajne, takie słodziutkie. No to jeszcze jedna sztuka. Jakiś inny kolorek, to chyba też inny smak. Chociaż jak mamy krakersy, no to i żyrafy i słoń smakują tak samo. To jest niesprawiedliwe. Hmm. Nie wiem, co to jest za smak, szczerze. Niestety nie rozpoznaję. Ale też dobry. No. No to pożywiliśmy się. To możemy przejść do głównej atrakcji. I powiem tak. Uważam, że telefon wygląda ładnie. Telefon, czy też gra, bo tak, to jest Water Game, tak to się chyba nazywa. Czyli taka gra, w której właśnie pierścionki wrzuca się na taki patyczek. Ale w ogóle jak ja to testowałem w sklepie, to ja miałem wrażenie, że to się tylko wrzuca tak, że to ma dziecko po prostu patrzeć, jak to lata, no nie? Ja coś po prostu mi nie wychodziło, chyba po prostu za sobą wciskałem ten przycisk. Swoją drogą, przycisk jest, przycisk jest bardzo przyjemny w dotyku i we wciskaniu. Słyszycie ten dźwięk? <laughs> Normalnie A S M R. Co tam jakieś, kurde, DualShocki, to jest dopiero responsywność. <laughs> Nawet nie zauważyłem, jak ja tutaj nawaliłem tych kółeczek, tych pierścieni. Brawo ja. Tutaj też jest taka ładna grafika, muszę przyznać. Wszelkie prawa zastrzeżone. No oczywiście, jak żeby inaczej. Relcon Hellas S A. Okej. Ładne. Myślę, że ktoś wiedział, co robi. Wybrałem Rainbow Dash, bo ją lubię po prostu. No i okej. Jak już zauważyliście, celem gry jest wrzucenie tych obręczy na te takie kijki, patyki, nie wiem jak to nazwać. No ale to chyba jest dość proste do zrozumienia. Nie wymaga to chyba zbyt wiele szarych komórek. Nawet taka ameba umysłowa, jak ja to załapię. Jak to się mówi po angielsku? Easy to learn, hard to master? No trochę tak. Trzeba być cierpliwym generalnie. Nie wiem, czy są jakieś patenty na to, żeby to jakoś łatwiej ogarnąć. Ale to jest całkiem przyjemne, muszę przyznać.
No już myślałem, że ten żółty wleci. Nie wleciał. Niestety. <laughs> No, co tam? Jakieś Switche czy Steam Decki? To jest, kurde, szczyt współczesnej techniki. Myślicie, że yy, wyświetlacze ciekłokrystaliczne to jest yy, niesamowite? No to mamy ciekły. E? No i co? Zatkało kakao? No powiem tak, jak na grę przystało, mamy tu też buga. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj w prawym dolnym rogu te pierścienie się w ogóle nie poruszają. Bo one kuźwa utknęły, zaklinowały się. Nie wiem jakim cudem, no ale ta gra ma buga, po prostu. Niesamowite, prawda? Takie rzeczy tylko u mnie. Przyjemna rzecz. A i tak w ogóle, z tego co zauważyłem, mamy tutaj też taką zatyczkę, gdybyśmy chcieli uzupełnić wodę, bo by na przykład wyschła. Aczkolwiek swego czasu, już parę lat temu, prezentowałem e, taką konsolkę tego typu. <laughs> Konsolkę, w cudzysłowie. I z tego co widzę, jeszcze tam wody nie ubyło. Przynajmniej nie jakoś bardzo, bo może jednak w skali mikro coś tam ubyło. No ale jak coś, no to... Poczekajcie. Teraz bezpiecznie to wyciągnąć, żeby udowodnić, że to jest zatyczka. Czy to jest na pewno zatyczka? Hmm. Może nie. Może jednak tego się nie wyciąga. Może trzeba mocniej szarpnąć. Nie wiem. Nie chcę tego urwać. Jak ktoś ma więcej odwagi, to niech spróbuje i da mi znać. Tylko jak coś, to nie odpowiadam za to. Prosta rzecz. Całkiem ładna. Całkiem fajna. Można się tym pobawić. Nie wymaga baterii. Niesamowite rzeczy. Co za grywalność. Gra roku. dziesięć na dziesięć zdecydowanie. Minus jest taki, że nie można głaskać kotków. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Może przejdźmy do podsumowania.
Bo w sumie co innego nam tu pozostało. Ogólnie muszę przyznać, że nie spodziewałem się po pierwsze, że znajdę w tym sklepie taką rzecz, bo coś mi się przewinęło kiedyś gdzieś w internecie, że istnieje takie coś, no a teraz mam to w rękach. No, znaczy teraz to w jednej ręce, no ale... <laughs> I co ja mogę powiedzieć? Nie wiem, ile czasu mi zajmie ukończenie tej gry, ale postaram się ją wymaksować, przejść na sto procent. Jestem profesjonalnym graczem. Przy mnie nie ma pitu-pitu. No, patrzcie, jak mi zajebiście idzie, widzicie? Uczcie się, nuby. A, A tak to się robi, no. Podziwiajcie miszczunia, o. Nie no, taki telefon, to <laughs> iPhone się chowa. Schowajcie się i wy, banany. Z tymi swoimi jabłuszkami. Ogólnie? No, cena jak na ten sklep przystało jest trochę wygórowana, bo to jest przeliczane z euro. Produkty są sprowadzane z zagranicy ogólnie. Nie wiem, czy da się to jakoś dorwać w innych sklepach. Może, może nie, dajcie znać. Może da się kupić taniej. Ciekawa rzecz. Ogólnie myślę całkiem niezła zabawka, żeby oderwać dziecko od wszelkiej elektroniki, od prawdziwego telefonu, komputera, smartfona, czegokolwiek innego. Aczkolwiek, no, cena jest jednak do namysłu, bym powiedział. Ale ogólnie, czemu nie? Też te cztery cukierki, no zdecydowanie podnoszą wartość. Może to, może to przez nie mamy, musimy tyle zapłacić. Hmm? To już pozostawiam wam do oceny. Tak samo pozostawiam wam opinię na temat tego, czy zmiany wyszły na dobre. Jestem bardzo ciekaw, jak oceniacie zmiany. Dajcie znać, będę bardzo wdzięczny. Może coś jeszcze da się poprawić. No. A jeżeli film wam się podoba, no to możecie oczywiście zostawić łapkę w górę. Wiadomo, komentarze też są dla was. No jeżeli ktoś jeszcze nie, nie subskrybuje mojego kanału, no to zachęcam do zrobienia tego, żeby być na bieżąco, żebym mógł pokazywać takie i inne cudeńka. No i co? To w sumie tyle, co miałem do powiedzenia. Także dziękuję wam za uwagę. Mówił Draconager. Do zobaczenia.